Dzisiaj pokażemy Wam, jak szybko przeskakiwać pomiędzy slajdami oraz dodawać wybrane skróty do elementów prezentacji w programie M S Office Power Point. Na początek należy otworzyć nową prezentację. W tym celu klikamy ikonę Start, a następnie z listy programów wybieramy program M S Power Point. Uruchomić możemy go również z pomocą skrótu na pulpicie. Aby wygodniej było zaobserwować przewijanie slajdów, najlepiej już na samym początku otworzyć co najmniej dwa slajdy. W tym celu po otwarciu nowej prezentacji z paska menu z zakładki Narzędzia główne wybieramy opcję Nowy slajd. Następnie na utworzonych slajdach dodajemy wybrane przykładowe elementy, takie jak tytuł lub obraz. Aby ustawić skrótowe przewijanie pomiędzy slajdami, zaznaczamy wybrany obiekt, w tym wypadku tytuł. Następnie w pasku menu wybieramy zakładkę Wstawianie. Aby dany element przeniósł nas do innego miejsca w prezentacji, wybieramy opcję Akcja. Pojawi się wówczas okienko Ustawienia akcji. Podstawowe ustawienia to sposób przenoszenia. Do wyboru mamy dwie opcje. Kliknięcie myszką. Wówczas dopiero kliknięcie w dany obiekt spowoduje przeskoczenie do innego elementu prezentacji lub najechanie myszką. Wygodniejsza jednak opcja to kliknięcie myszką. Następnie wybieramy, dokąd konkretnie dany element ma nas odsyłać. Poza takimi opcjami jak ostatni slajd, pierwszy slajd czy ostatnio wyświetlany, możemy również dodać łącze pozwalające na otwarcie innej prezentacji lub strony W W W. W sytuacji, gdy skrót ma powodować otwarcie innej prezentacji, zaznaczamy opcję Inna prezentacja programu Power Point. Wówczas otworzy się kolejne okno dialogowe, w którym musimy zaznaczyć lokalizację innej prezentacji. Jeżeli jednak chcemy dodać adres strony W W W, zaznaczamy opcję Adres U R L. W tym przypadku w pojawiającym się oknie dialogowym wpisujemy po prostu bezpośredni link do strony. Z pomocą tej samej opcji, to jest dodawanie akcji do wybranego obiektu, możemy również dodać link do prezentacji, który pozwoli na otwarcie innego programu. W tym celu zaznaczamy opcję Uruchom program. Następnie, podobnie jak przy opcji Otwórz inną prezentację Power Point, wybieramy lokalizację programu. Co ważne, funkcja ta nie zadziała przy wyborze folderu ze zwykłymi plikami. Zaznaczyć więc musimy albo skrót na pulpicie, albo źródłowy plik programu, ponieważ znajdują się one na dysku C w folderze Program Files. Aby sprawdzić, czy wszystko działa, najlepiej zobaczyć pokaz slajdów. Główny pasek menu, zakładka Pokaz slajdów, a następnie opcja pierwsza z lewej, to jest od początku, podczas którego klikniemy w element, do którego dodawaliśmy wybrane akcje. Jeżeli wszystkie skróty zadziałają bez zarzutu, zapisujemy prezentację w wybranej lokalizacji.